Olá, tutaj Daily Portuguese po polsku.
To jest podcast o języku i kulturze Portugalii.
Sezon jeden, odcinek dziesięć, kawiarnie. Zaczynamy.
Zaczynamy. Dzisiaj odcinek o
Kawiarnie i rzeczy, i jedzenie, i zamówienie, i
piekarnia, ciastkarnia.
piekarnia. Tak. A, y, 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 kawiarnia.
Ale nie coffee shop.
Ale nie, nie,
Ale kawiarnia w portugalskim stylu, czyli nie nasza kawiarnia z kawą za piętnaście do dwudziestu złotych i za tyle samo kawałek ciasta, tylko piekarnia. Coś jak...
ale wiesz co? To jest ciekawe, że kawiarnie w Portugalii jest coś dla wszystkich.
Tak.
A w, Portu, w Polsce w Polsce to jest takie, muszę wyglądać piękne i wszystko za drogie.
Egalitarna. Ty zawsze jesteś piękny.
Nie. Że, że wszystko jest takie, to nie jest, wiesz, to jest takie, to, to, to trochę mi, y, y, teraz jest trochę, trochę boom w Polsce z tych barberów.
Mhm.
I w Portugalii to jest takie dwa metry na dwa metry, metry cztery metry kwadratowe, mają jakieś krzesło, lustro, haha, robimy tutaj broda. A w Polsce, ale w Polsce to jest bardziej,
E, to znaczy, bo to też wynika z innej rzeczy, że barberzy w Portugalii od zawsze istnieli, oni po prostu dalej istnieją.
tak, ale, ale
A w Polsce nie było czegoś takiego i to się pojawiło, nie wiem, z piętnaście lat temu.
i teraz, wiesz,
I teraz wszyscy barberzy są, większość jest fancy.
tak, i to mają temat, że idziesz, gdzie idziesz?
E,
Do Wiking. Nie, tak, ja mam to gdzieś, ja chcę ten, wiesz.
tak, a w Portugalii to jest po prostu taki zwykły fryzjer, no.
I tak samo, i w Portugalii tak samo mamy kawiarnię. Ka kawiarnię to jest co? Gdzie idziesz, spotkasz przyjacieli, nie masz dużo pieniędzy, żeby iść na jakiś fancy bar. Idziesz do kawiarni, możesz pić parę piwo, spędzać jakiś czas, a tutaj jest, no, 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 tutaj to jest specyficzny, ma coś. Okej.
No jeśli chodzi o kawiarnię, to mamy naprawdę, to jest ogromna różnica w Polsce, a w Portugalii i dużo bardziej wolę Portugalię.
Dużo wysoki standard. No tak. A
E, robimy coś z tym psem?
tak, jeżeli ktoś, ktoś chce kupić, no Alex, będziemy to rzucać zdjęcie bulldogi francuskie, które jęczy cały czas. A więc nie wiem.
No chyba, że masz jedzenie w ręce, to wtedy nie jęczy.
Nie, nie mam, nie mam, nie mam.
<laughs>
Sven. Okej? Okay? Less is more. Hmm? Okej, idziemy dalej. Maria, idziesz do kawiarni.
Idę.
Jak zamówisz coś? Kawa. Na przykład po lunch. Chcesz kawa? Ten kawa.
Po lunch?
Tak.
Okej, dobrze.
Tak, bo ty, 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 nie przed lunch. Tylko na kawę idziesz. Pić taką małą kawę.
Okej. Bom dia.
Bom dia.
Queria um café, por favor.
O, sim, mais alguma coisa?
Não, obrigada.
Okej, é tudo.
Sim.
Uhum. São cinquenta cêntimos.
<laughs> Kiedy my nagrywamy ten podcast?
<laughs>
dwadzieścia lat temu?
Okej, setenta cêntimos.
No, ojtienta.
To zależy. To nie jesteś nad morzem. Patrz, gdzie ty jesteś. To, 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 książki są tutaj, nie mamy...
Proszę, jesteśmy w centrum Porto.
<laughs> Mamy wszystko wszędzie. Taki bałagan, pięćdziesiąt centów. <laughs>
<laughs> Ale pamiętam kiedyś, o ludzie, to było na Erasmusie jak byłam, gdzieś w Porto weszłam do jakiejś właśnie takiej typowej kawiarni, którą prowadzi, wiesz, taki starszy pan. Ona jest no po prostu obskurna, same stare dziady siedzą w środku, no ale taka, wiecie, typowa kawiarnia. E- I kawa wtedy kosztowała, to było centrum Porto, sześćdziesiąt centów. Tylko wiadomo, że to nie było turystyczne miejsce w ogóle, ale ludzie, to jest tak...
Ale to jest, to jest ten atmosfera. To ja, ja wczoraj, wczoraj nagrywałem, my mamy drugą kanał, możemy potem zostawić link.
Mm,
A wczoraj nagrywałem, jak ja lubię Biedronkę. I wiem dlaczego, i wiem dlaczego, wiem dlaczego.
ech, się różnimy.
Wszyscy Polacy, no tak, bo Biedronka właściciel jest z Portugalii, więc on z Portugalii może iść. Nie, bo Biedronka, ja się czuję jak w domu. To dla mnie to jest jak w domu. Że, wiesz, idziesz przez naszego mieszkanie, masz pudełko gdzieś, dzieci zostawią tam coś. Tak samo jest Biedronka. Zostawią paleta z promocji, a tutaj coś, chcesz, to nie możesz, zablokowane. Więc to jest ten klimat. Jest, to jest taki sklep dla rodziców, które wiesz, masz dzieci, wiesz jak możesz takie iść przez ten sklep.
Mhm. Ech, no nie wiem, ale ma portugalskie rzeczy czasem.
Okej.
Można wyhaczyć.
Oliwia.
Oliwia, tak.
Więc to jest fajnie. Okej, idziemy dalej. Więc zamówiłaś kawę i y, które słowo używałeś, żeby poprosić?
Kyria.
Queria, co to znaczy?
Chciałabym.
Chciałbym. To jest, my mamy,
dwanaście czasów.
tak, ale musisz być trochę miły, nie możesz od razu papa, bo po polsku macie trzy. Mamy trzy, które bardzo dużo, dużo.
No, tak teoretycznie.
Tak. A my mamy trzy, które używamy często. Presente, to jest teraźniejsze.
Mhm.
I potem mamy pretérito perfeito i pretérito imperfeito.
Czyli przeszły dokonany i przeszły niedokonany.
Tak. Więc no.
Tak to tłumaczymy.
E, więc ten, ten perfeito to jest kiedy, kiedy się mówi o co zrobiłeś w weekendu, zrobiłaś. No ten.
Mhm.
I, i oglądałem, kupiłem, spałem i tak dalej. A ten imperfeito to jest taki długi czas, ale też ma ten y, wartości condicional, jak to się tłumaczy po polsku?
Trybu warunkowego.
Tak, y, które jest też y, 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 używane.
Grzecznościową formą.
Tak, tak, więc querer i ten formie queria to jest grzeczna forma.
Mhm.
Więc Queria to jest chciałem, bo y, kiedy możecie używać w kawiarni quero um café? Wiesz kiedy? Kiedy, kiedy możesz iść do kawiarni i mówisz, quero um café.
Kiedy jesteś gburem.
Właścicielem tego, ten, ten ka kawiarnię. Twoją kawiarnię ty jesteś właścicielem i jesteś tam quero um café. Nie jesteś właścicielem, więc poproszę queria, ok? Hmm? Jesteśmy. Musimy być. Okej, i teraz y, w cukierni. Idziesz na <clears throat> śniadanie.
O, moje ulubione.
Twoje ulubione co?
Śniadanie w Portugalii. Lubię śniadania białkowo- białkowo-tłuszczowe, których nie uświadczysz w Portugalii, ale...
O, mój ulubiony śniadanie jest ten, który ja nie muszę przygotować.
O, prawda. Ale
Ten, który ty, ty masz codziennie.
jakie kłamstwo. Um, ale ja tak lubię ten vibe właśnie śniadania w Portugalii w kawiarniach albo gdzieś tam w sklepach, jak mają te takie, nie bary, ale ech, bistro, piekarnie, takie, że możesz sobie zamówić coś.
A, tak. Tak, i najlepsze są, kiedy mają miniaturki. Miniatur, miniatury to są, bo mamy naszą typową ciastki, ciastko, jak pastel de nata, i to, i to, i to, wszystko.
O,
I, i potem mamy miniaturki, to są ten samo, ale takie,
tarta z migdałami. Mm. Jedna czwarta.
tak. Więc możesz wszystko skorzystać i spróbować, ale i, i nie musisz jeść ten ogromny rozmiar rzeczy.
Eklerki. Mm. Tak. No dobrze.
Okej, jesteś w kawiarni. Mów, zamów.
Queria.
Bom dia, okej? Bo, bo myślę, że jesteś nie pierwszy. No, bom dia. Hmm?
Mhm. Bom dia.
Bom dia.
Queria.
Mhm.
Mm. Uma tosta mista.
Okej, sim, mais alguma coisa?
Uma tosta mista de pão alentejano.
Uma tosta mista de pão alentejano.
Skoro już jesteśmy tutaj w takim...
Uhum.
Eee, galão
Um galão.
i pastel de nata.
Sim.
Miniatura de tarda de amêndoa.
Uma miniatura tarte de amêndoa, sim.
I todos pão de Deus tutaj.
Todo o pão de Deus que tem.
Que tem.
Todo, tudo.
<laughs>
Então, então, deixa ver. Uh, uma tosta mista de pão alentejano. Hum?
Mhm.
Um galão.
Mhm.
Uma miniatura de pastel de nata, i, não, um pastel de nata e uma miniatura de tarte de amêndoa i quinze pães de Deus.
No, um, sim. Mhm. Sim.
Ok, faz sentido.
O, faz sentido, ja to tak lubię. Ma sens.
No tak, faz sentido, tak.
Za późno się tego nauczyłam.
No, więc um,
Teraz przetłumaczmy.
nie chcesz płacić?
A, płacić, no jak muszę.
No tak. Jak to się poprosi o rachunek? Bo to bo mamy dwie formy. Ma, możemy po, po, mówić a conta, por favor, rachunek poproszę, poproszę.
Mhm.
Ale to bardziej się używa w, w restauracji, kiedy się je a lunch czy obiad.
No, w kawiarniach też czasem, no zależy. Jak siedzisz przy stoliku gdzieś na zewnątrz, to też.
Tak, ale idziesz, no.
Ale mogę powiedzieć, że co? Aha, quanto custa.
Quanto, quanto é?
Quanto é?
Bo quanto custa, ile to kosztuje? Na przykład, a ile to kosztuje?
Yy, tak, ile to kosztuje? Mhm. Tak, yy, ile, ile to jest?
Quanto é? Ile za wszystko?
Mhm. Ile za wszystko?
Ile za, ile za to? Okej, okej. Więc zaczynasz bardzo dobrze. Potem bom dia, dzień dobry, to jest grzeczny.
Mhm.
Mhm. Potem queria, jeszcze raz, że chciałabym. I potem powiedziałaś tosta mista, które jest takie tosta z...
Mhm.
Yy, tak, dokładnie.
Serem i szynką.
Pão alentejano, chleb z Alentejo, takie z taką regionu, takie bardziej ciemny.
Mi się wydaje, że to jest y, chleb na zakwasie, ale nie jestem pewna.
Może. Możliwe. Tak.
Ale to jest chleb, który jest najbliższy w Portugalii naszemu polskiemu chlebowi.
Mhm.
E, mhm.
Potem powiedziałaś
Ale czekaj, bo ja chciałam właśnie tutaj wrócić. Co można w ogóle zamówić? Jakie rodzaje tostów czy tam chleba można zamówić? Aha, no bo w ogóle właśnie tutaj typowe portugalskie śniadanie to jest chleb. Tu zaraz powiemy co? Kawa z mlekiem.
i papierosy.
<laughs> No to jak idziemy tym tropem, to raczej kawa i papieros to jest.
<laughs> Tak, no tak.
Um, ale tak, kawa z mlekiem. Kawę z mlekiem się pije tak jak we Włoszech tylko i wyłącznie rano do śniadania.
Mhm. Mhm.
No i coś słodkiego. Albo właśnie to jest coś słodkiego i kawa z mlekiem, albo wszystko naraz, jak ja lubię.
Mhm. Mhm. Tak.
Eee, ale właśnie, jeśli chodzi o chleb, co można zamówić?
Okej, są dwie rzeczy. Będziemy od razu, będę tak robić ten, y, y, jak to się mogę, trzymam to tu. Okej. Będziemy to rozdzielać na dwie. Kanapa, kanapka, sorry, i tosta.
Mhm. Mhm.
Okej. Kanapka jest wszystko, które jest zimno. W takim sensu, jeżeli to jest bułka z serii szynka, to jest kanapka z mista, to, to, sandwich mista.
Mhm.
Hmm?
Sandy, to jest y, kanapka. Mhm.
Sandes, tak. Not sand, sandes.
A, podwójna.
Mista. Hmm? Jeżeli to idzie do takie, jak to się nazywa, toster?
Toster, no.
To od razu się nazywa tosta. Hmm? Masz ten same rzeczy, sandes mista, dajesz tosta mista.
Mm. Mhm. Yy, Okej, ale tutaj oni często pytają, jak kupujesz y, właśnie kanapkę na zimno, oni cię pytają, czy podgrzać.
Sandes
A, kes, a, aquecer?
para aquecer, sim.
Para aquecer, sim.
Mhm.
Em, no, ale to też jest kanapka wtedy.
Tak, tak, ale to jest takie, mówimy, jeżeli, jeżeli poprosisz o tosta de queijo, tosta de queijo to jest kanapka, którą tostowa, tost, na toster.
Ale tak, yy, dużo ludzi je, je na zimno, tak. Tosta de queijo. No, okej, dobra.
Tak.
Mhm.
Co jeszcze chcesz powiedzieć o tym?
No, że więc tak, jest y, torrada.
Torrada to jest...
To jest taki gruby chleb tostowy y, z masłem.
Mm, i tak, i wiele masła, bo nie czujecie ten kryzys masła w Portugalii.
Nie.
Oni tak dają i ja, uh.
O, na bogato.
Tak, i o, to jest jak Polacy dają e, smalec na chleb. Takie.
No.
Więc tak.
Em, ale można też zamówić, tylko właśnie nie wiem, jak to się wtedy nazywa, torrada de pão alentejano, czyli chleb e, z Alentejo z masłem. To jest też torrada?
Tu, tak, torrada de pão alentejano, sim.
Okej.
Albo czasami się, też się nazywa pão saloio.
O, pan saloio, tak, dobra.
To zależy od miejsca.
Okej. E, więc tak, tosta z masłem.
Mhm.
E, potem można zamówić chleb z serem.
Mhm.
Tylko że to są sandy, sandy com queijo.
E, sandes de queijo.
Sandes de queijo. E, sandes mista.
Sandes mista to znaczy z szynka i ser.
I tosta mista, czyli chleb tostowy z serem i z szynką.
I to jest... A, i, i zawsze dają masło na górze, bo wiesz.
Tak, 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 tak. No i właśnie tosta mista, można też zamówić tosta mista de pão alentejano, czyli chleb z serem i z szynką tego mojego ulubionego chleba.
Mhm.
No i to są chyba te takie typowo śniadaniowe, nie?
Mhm, mhm.
Eee, dobra, kawa.
O café. A, bo potem zamówisz um galão.
Sim.
O que é um galão, Maria? I to nie jest sim, to jest pedi.
Eee, no właśnie.
Musisz słuchać ten ostatni podcast.
No. <laughs> Ja się uczę.
Okej.
Przecież.
dwanaście lat.
No.
Okej.
Eee, galão to jest kawa z mlekiem.
Mhm.
I są dwa rodzaje kawy z mlekiem, takie typowo portugalskie. Znaczy pewnie jest więcej, ale e, jednak w Portugalii tak typowo ludzie zamawiają dwie kawy, czyli galão.
I to jest waszą kafe latte, myślę.
E, no tak, tam jest więcej mleka, chyba tak trzy czwarte mleka i jedna czwarta kawy. A druga to jest meia de leite, czyli dosłownie pół mleka, czyli pół filiżanki mleka, pół filiżanki kawy.
Tak. Mhm. Taką rozmiar mniej więcej, no.
E, no.
I właśnie galão dają, galão dają w tych dużych takich filiżankach, nie?
To nie jest filiżanka, to jest ogólnie szklanka.
Często. Szklanka, tak.
Tak.
Yy, tak.
Wysokie szklanka.
A meia de leite dają w kubku, tak.
Na kubek.
Yy, no meia de leite to jest chyba bardziej cappuccino, tak myślę. Ale właśnie, często też pytają escuro czy <laughs> escuro u
Claro.
claro, czyli ciemne czy jasne.
Tak.
<clears throat> Yy, I to oznacza, czy chcesz więcej mleka, czy mniej.
Mhm, dokładnie. Potem zamówiłaś pastel de nata. Nie będziemy tłumaczyć, co to jest, bo jeżeli to oglądacie i nie wiecie, co to jest, przepraszam, ale
Wyjazd.
tak, dokładnie. A potem mm, powiedziałaś
No, tarta z...
tarty, tarty, nie tarta, tarty de amêndoa.
Tak. I tu ja się zawsze mylę, ja się nawet przy tym też zastanawiałam, bo amendua to jest migdał, a amendois to są ym,
Migdały. Amêndoa to e, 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 migdał i amendoins e, orzech.
migdał. Amendoins, orzeszki ziemne.
Tak, tak, dokładnie.
Tak, i zawsze się mylę.
No.
E, ale też moja ulubiona. O, no pyszne rzeczy są w Portugalii. E, i, I dochodzimy do mojego ulubionego s- słodkiego ciastka.
Pão de Deus? Pão, Pão de Deus. Mhm.
Ciasta.
Chleb.
Bułki. Słodkiej bułki.
Trudne to tłumaczyć.
No to jest taki drożdżowy chyba, nie?
To, to jest takie... Tak.
Ja nigdy nie próbowałam, muszę spróbować zrobić w domu. To jest takie drożdżowe ciasto, ale chyba wymieszane z żółtkiem, bo jest białe, yy, jest żółte właśnie. I na górze jest taka chmurka zrobiona z kokosa, cukru i właśnie chyba też jajka wymieszane.
Albo masło, czy masło.
Masło też tam na pewno jest. E, no i to jest oczywiście...
To jest takie wasza kruszonka, nie?
No tak, no. No i to jeszcze jest oczywiście posypane cukrem pudrem. No och, uwielbiam, moje ulubione. Dużo lepsze niż pastel de nata, naprawdę. Uważam, że pastel de nata są mm, przereklamowane.
Nie, pastel de nata jest najlepszą rzeczą na kawę espresso. Kawą espresso, po lunch, masz taką, nie chcesz deser, ale masz takie espresso i ten mm, ciastko, to jest najlepsze.
No tak, no to jest, o tak.
Bo to nie jest ogromne, jest małe. Ma ten wystarczający cukier, żeby, wiesz, żeby dać takie równowagę do tej kawy gorzkie. Hmm? To jest takie perfekt.
Mhm. I tak cię
To jest, no, no, możemy znaleźć, gdzie kupić to w Polsce.
na spanko. Tutaj mamy za rogiem.
Okej, idziemy gdzieś, nie dzisiaj.
Już teraz to, fach, wszędzie można, mam wrażenie.
Okej. I na końcu powiedziałaś
Co powiedziałam?
Quanto é?
A, quanto é?
Ile, ile za to? Ile, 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 ile za to?
Ile za to?
I też możesz na, koń, na końcu, bo jeżeli jesteście grzeczny, czy nie, a możecie powiedzieć obrigada. Mm?
Obrigada i bom dia.
I bom dia, dziękuję i miłego dnia.
Mhm.
Więc tutaj macie takie podstawowe rzeczy. Queria, mm? To nie boli powiedzieć queria, chciałbym. I obrigado i bom dia. Jeżeli nie, nie wiecie, co mówić, tylko ten queria i obrigado i bom dia to jest takie super.
Mhm. Tak, myślę, że to jest bardzo fajne, żeby znać dosłownie te trzy słowa i gdziekolwiek pójdziesz, to dobrze ich użyć.
Tak. Queria um café, por favor.
Mhm.
Poproszę to też, por favor, to by fajnie. Nie używałeś, ale jesteś w domu, rozumiem.
Mhm. Przez przypadek.
Um, y, I bom, obrigado, obrigado, jeżeli jesteś mężczyzny, obrigado, jeżeli jesteś y, y, kobietą. I bom dia, dziękuję i miłego dnia.
Mhm.
Okej. I to jest wszystko.
Chyba tak.
Tak.
Jakieś pytania macie a propos śniadań w Portugalii?
Hmm. Jeżeli macie, możemy potem nagrywać coś o ten pytanie.
Tak.
Ale jeżeli jesteście zainteresowane na zajęcia, mamy y, grupową, tak, i mamy zajęcia indywidualne i grupową.
Stronę internetową.
I Maria, możesz ty tłumaczyć, bo ty wiesz i kontrolujesz to.
Tak, na indywidualne można się zapisywać cały rok oczywiście. A grupowe mamy zakładkę na stronie i najbliższe otwieramy chyba w lutym dopiero, nie?
Możliwe, ale tak.
Tak, to, czy tam w styczeń, luty.
Po ferie.
No, zależy, gdzie mieszkasz w Polsce.
A, a, tak.
E, tak, ale tam na pewno e, niedługo się pojawią już nowe kursy, także zapraszamy.
Ale gdzie mogą znaleźć wszystko? Gdzie jest? Hmm?
Na stronie internetowej Coelho Iberian School.
Mhm.
Na ten moment.
Tak, i, i gdzie jest ten link?
<clears throat> Gdzieś w opisie podobno, tak?
Tak, w opisie. Y, y, nie, w, o, y, o,
W opisie kursu? W opisie odcinka?
dokładnie, y, mam nadzieję, że tak. I też podcast. No podcast też tam jest.
Tak, chyba tak.
Więc chyba tak.
Kto chce, ten znajdzie.
No tak. Więc do następnego.
Dzięki. Pa!